Siemka, witam was nadiinadinkagames. Dzisiaj gram w takiego oto Barry'sa, więc jeśli się wam film spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. I ogólnie patrzcie, ja też mam skina żabki! Więc no jak mogłam nie nagrać tego, nie? Jak mam skina żabki, nie? No. No. <laughs> No dobra, już tam nie gadam, tylko zaczynamy. Mm, tu, tu, tu. No jest trochę podobieństwa, nie? Mm. Dobra. Ej, tutaj jest, są te dwadzieścia trzy stage tylko. Tak normalnie to jest dwadzieścia pięć. To ciekawego nie będzie. Że mapa w ogóle jest inna. Nie no, co to to było? To było tak. To zobaczymy. Oj, no dziewczyno, bym przez ciebie spadła, kurde. Ej, aha. Co tu się stanęło? O, dobra, tutaj. Już mi się strony pomyliły. Jeszcze spadłam przez chwilę. Ten. Niechcący przez przypadek chciałam powiedzieć. A nie przez chwilę. Żabko, chodź tu. No, a może się dogadamy, co? Może się dogadamy. Może się dogadamy. No patrz, ja też jestem żabką. Tak jak ty. Mm. Dobra. Idziemy. O, jaka słodka ulotka. Mm. Idziemy. Mm, dobra. Hello Kitty. Mm. O, jak to słodko, patrzcie, tak jakby trochę różowo, ale to chyba tej lawy właśnie. Dobra, może jeszcze zdążę. Oj, chyba nie zdążę. No nie. Dobra. Nie.
Dobra, idziemy. No jaka słodka, no patrzcie, jak tam stoi. No chodź. No chodź. Tu, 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 tu. Ej, no. Dziewczyno, co ty robisz? No, nie przewracamy się. No co ty robisz? Nie wolno tak. Nie wolno. Nie wolno się poddawać. Oj, myślałam, że spadnę. Okej. O kurde, jak ty idziesz? Kurde, o, dobra. Dobra. O. O, gdzie ja jestem? O, tu, tu. Ej, a to nie powinno być dużo później? Tak nie wiecie, typowym Barrysie? Nie wiem, nie wiem. A może i tak powinna być? Nie wiem. Okej. To chyba właśnie tak miało być. Tutaj mi się kojarzy, że zawsze potem było to.
Nie wierzę, no. Dobra, ale najpierw pójdziemy sobie po prąd. No. No co to miało być? Ej, no, co to było? A to chyba mnie jakoś wzięło. No dobra, idziemy. Okej. Okay. Dobra. Hop, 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 hop. Oj. No. Dobra. Kucharz, yy, żaba. Żaba, dobra. Żaba, yy, szef kuchni. Która się zacięła. Kurde. No nie, no, no. Co tak tymi pomidorami mnie tak walisz tu, no? No, <laughs> co tak? No co aż tyle tych, nie wiem. No ty mnie nawet uderzasz tym. Nie wiem, co to za warzywa. Pomidory, nie wiem. Pomidory, zobaczcie, no. No. <laughs> Kliknęłam przez przypadek sklep. I się awaria zdarzyła. O, pomidorem, patrzcie. Pomidor leciał, o. A to się pomidorami nawalamy. Zgadłam. Nie wchodź tu, proszę. Jak ja... Dobra. Wybuchnie? Wybuchnie. Dobra, idziemy.
I zawsze w tym momencie się zacinam. O, patrzcie, słodziaki. E, e, a, dobra, myślałam, że tu miała być drabina, ale tutaj jest. Pełne skupienie. O Boże, bo myślałam, że tam weźmiemy laser. Ej, zawsze jest gdzie indziej w sumie ten, o, no wiecie, tutaj, żeby wlecieć, tak, nie? <laughs> Znaczy nie zawsze, no. Raz jest tak, raz to, no ale ten, wiecie, to są inne jakby te barysy, nie? No i mój największy wróg. Ten stage, Jezus Maria. Dobra, może dzisiaj dobrze pójdzie. Może. No, źle. Nie. No, co tu się dzieje, no? Co to ma być? Czekajcie. Tak? No, ale co ja tu źle robię, na? Ja nie wiem. Ja tego nie umiem nigdy przejść. Znaczy, no, po jakimś czasie, nie? To zawsze tu przychodzę, ale ile trzeba w to. Mi tam dobrze pokazuje, że no coś tu by leżało, a ja nie wiem. O, a jak zrobię tak byle jak, to już no. Dobra, tu trzeba, wiem, że na ukos jakoś. O, dobra. Dobra. O, udało się. Dobra. No i boss. Żabka. Żabka, żabka. No, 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 no. Dobra. Szybko dzisiaj poszło z tym bossem. Mhm.
Okej. O. Ja się dopiero teraz skapnęłam, że mam tą sprężynkę do przyspieszania. Szybciej biec. No. Mhm. No nie. <laughs> Zawsze mi najgorzej idzie na tym i na tamtych tych, wiecie, deskach. Tam co trzeba tak, wiecie, zaraz przed bossem. No, no to no tylko na tym mi źle idzie zawsze w tej grze. Ale już ją kończę. Szczęście. Bo po prostu to mnie trochę wkurza. Znaczy, lubię w to grać, ale te dwa stage to po prostu dla mnie jest nie do wytrzymania. O, wiem. To by było. Da. Ej, a poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. No i zobaczcie, jacy słodcy. Więc to, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jeśli się wam podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał.